Yo, siemanko, witam was wszystkich, yo, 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 bardzo serdecznie. Z tej strony Polski Poszukiwacz i zapraszam was na odcineczek. A, krzesło, a, krzesło. I dzisiaj mamy tak, Big siedem siedem siedem, mój pierwszy milion i dostałem, żebym kodu nie pokazał, kupon na loterię świąteczną. Także do wygrania są ciekawe nagrody. Dwa razy Toyota Yaris, dwadzieścia laptop Asus ZenBook, dwieście dziewięćdziesiąt kart Media Expert na tysiąc złotych i dwieście bonów upominkowych jest na pięćset złotych. Zarejestruję kuponik i zobaczymy, czy mi się uda może coś wygrać. Dobra, a my przystępujemy do drapania. Ach, dawno nie drapałem zdrapki za dwie dyszki, więc zobaczymy, czy ona będzie szczęśliwa. Zmienię sobie tylko kamereczkę. Hop. I ostrość, hop. I lecimy wygrywające liczby. sześć. No nie, no. Z poprzedniego odcinka mnie ta szóstka prześladuje. No kurde, no. Fatalnie. dziesięć. czterdzieści cztery. A, już myślałem. Pierwsza linia niestety nie okazała się szczęśliwa. Dobra, lecim dalej, lecim, lecim. O, zrobię sobie, żeby było widać wszystko w całym kadrze. I lecimy. dziewięć. Nie mamy. trzydzieści. O, już myślałem, że to trzydzieści dziewięć. Jedynki. czterdzieści dwa i dwadzieścia cztery też nie mamy. czterdzieści jeden też nie ma. Trójeczki nie ma. czternaście nie ma. dwadzieścia jeden. pięć. szesnaście. piętnaście. dwadzieścia sześć. trzydzieści jeden. trzydzieści dwa. dwadzieścia pięć. No niestety. Mm, jeszcze tak kontrolnie. Nie, nic, nic nie ma. Nic nie ma. I duże siedem, siedem, siedem. I teraz muszę mieć trzy takie same symbole. Tak? Nie. A. Trzy takie same symbole albo siedem. A, jeżeli znajdę w grze symbol siedem.
Dobra. Mamy siódemkę. Wezmę ją na środek. I wygraliśmy. Uwaga, uwaga. dwadzieścia złotych. Jest. Bardzo dobrze. Także odcinek na zdrapki wydałem trzydzieści, a wygrałem dwadzieścia. Także jestem tylko dziesięć złotych na minus. Oh yeah. Bardzo dobrze. Tamta zdrapka ląduje w koszu. A ja już Was zapraszam na kolejny odcinek. I oczywiście nie zapominajcie, że rejestruję ten kuponik Loteria Świąteczna, więc zobaczymy, czy na nim coś będzie ciekawego. Także z mojej strony na razie to wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Ale się cieszę, nie? Masakra, dwie dychy wygrałem w końcu. I ja nie mogę, przecież nie pamiętam, kiedy ostatnim razem takie coś widziałem na zdrapce. To jeszcze rozumiem, jakby była niewygrana, nie? Ale wygrana. Który to jest stopień wygrany? A, o, u, u, u. O, o, poszalałem. Ósmy. Ale lepszy to niż nic. No tak się jaram, że to jest... Ha, to jest koniec. O kurde. Pokazałem kupon. Fatalna sytuacja. Uff, dobrze, że to nie jest na live. Ale jeżeli filmik Wam się spodobał, strzelcie kciuka w górę. Z mojej strony to wszystko. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.